Biorę już młot i ruszam na robotę.
Dobra, tu zacząłem sobie mniej więcej równać. Tak na oko oczywiście.
A jak?
Wysokość tego kamienia to mniej więcej będzie taka, jak tutaj jest ten kamień. Tak, żeby był lekki prześwit między deską a kamieniem i przepływ powietrza. To nie zaczęło gnić zaraz. Czyli mam tu wysokość i zaraz sobie wezmę poziomicę i zobaczę mniej więcej, ile mogę tego sypnąć, bo wiadomo, kostka granitowa jest tam na bokach, jest taka dziesięć na dziesięć około średnio, a ten kamień jest gruby dwa i pół, trzy, no tak myślę, że od trzech i pół do dwóch centymetrów, czterech może, czyli tam będzie wysokość mniej więcej. To chodzi o ten gruz, żeby tego gruzu się pozbyć. Śmiało mogę wsypać tak na dnie. To mi wyjdzie z, z pięć centymetrów i zostanie jeszcze dziesięć. Czyli później przyjdzie ta agrowłóknina budowlana i na górę ten taki kamyczek, na który będę już to kładł. Tak yy, finiszowo. To taki kamyczek jak tu jest. Nie pamiętam, jaki to był rozmiar, ale to tam jak będę na placu, to będę widział. Oczywiście to zmiesza, będę mieszał z cementem, żeby to trzymało, bo na sam ten to to nie będzie trzymać. Chociaż też tak kładą w Szwecji, ale to, to nie jest to samo. No nic, muszę tego gruzu trochę się dokopać i zacząć sypać tak cienką warstwę z góry. No po prostu muszę się pozbyć tego gruzu, bo co? Co z nim zrobię? Tego jadł? W życiu. Tak bym nie kopał tak głęboko, ale że mówię, że gruz je, idzie, przyjdzie jeszcze i mam go. I zawsze też będzie stabilniej te podłoże trochę. Tak mi się wydaje. Dobra. Pogoda jest, no ciepło, jest dwadzieścia siedem stopni w cieniu, także jak jest tu trochę cienia już, to jest tak w miarę, w miarę okej. Da się robić. No dobra. Zanim jeszcze gruz dam, to muszę ten słupek wbić, wbić, wkopać go. Taką plintę betonową, czterdzieści centymetrów, ona jest długa, szeroka na... Ona jest taka zwężana w takim, takim stożku jakby. Yy, oczywiście w kwadracie. Z góry ma około szesnastu, z dołu ma około dziewiętnastu. Sobie ją wbiję tak mniej więcej, tak mniej więcej myślę, bo tu jest około pięć zero, pięć zero pięć. Ta stolarnia ma, tu na aż na rok tej deski. I sobie możliwe, że później jeszcze trochę wysunę tak pod spód, po piętnaście centymetrów około, może dwadzieścia na, na boki, żeby mi weszły w razie czego dechy pięć czterdzieści. Taki mam plan, bo tu taki jest standard ten największy w sklepach budowlanych. I w razie jak będę ładował pod spód, żeby mi te najdłuższe dechy też weszły. Bo na pewno będę ładował pod spód. No pod spód, pod, na poddaszu sobie zrobię taki ten, taki po całości taki stelaż, żeby wsuwać tam dechy.
Tam kiedyś w przyszłości. Dlatego postawię ten słupek, myślę, może piętnaście centymetrów. piętnaście centymetrów od środka, czyli muszę sobie mniej więcej zaznaczyć, gdzie to wyjdzie. piętnaście centymetrów tu od, od sznurka. Tak mniej więcej. Mniej więcej to będzie coś takiego. Czyli gdzieś, gdzieś tu, tu gdzieś będzie słupek się kończył. Czyli tu jeszcze wchodzi około dwóch centymetrów chyba bodajże. dwa i pół centymetra do środka te plinty metalowe. Czyli jak tam jest piętnaście, muszę odjąć dwa i pół centymetra. No dwa centymetry. Czyli w tamtą stronę muszę się przesunąć dwa centymetry. To mniej więcej, muszę wiedzieć po prostu, gdzie kopać. I jeszcze jak ma być, jak dach ma mieć dwa metry, to muszę od budynku zrobić, teraz tak myślę, bo tą deskę mam laną końcową, a jak dam belkę, to będę miał dziurę, kurde. Albo w belce będzie trzeba wydłubać, albo dołożyć deskę po prostu po całości i wtedy belkę dać. Ale to już jest szczegół. W razie czego się da taką deskę po prostu. Yy, sto siedemdziesiąt, żeby taki okap był trzydzieści centymetrów około. Od deski. Aha, czyli tu będzie bliżej. Tu się będzie kończyć sto siedemdziesiąt. Czyli mogę takie coś kopać mniej więcej. Oczywiście szerzej, nie? No dobra. Mam nadzieję, że kamieni żadnych nie będzie. Trochę szerzej, jak mówię. Było z czym manewrować. O, ładna ziemia. Przyda się. Później będę musiał obsypać prawdopodobnie. To będzie wyżej wszystko tam szło. Trzeba będzie ziemi trochę tam wysypać. Będzie z czego sypać. O, są kamienie, kurde, jakieś. Pararara. Się przyda sobie. Albo tym gruzem obsypię ten słupek. Kamienie to budulec jest. A gruz też. Ale gruz idzie do ziemi. A kamień można spożytkować na jakiś skalniaczek. Czyż nie?
W sumie tak.
Kurde, za głęboko nie wykopał. No właśnie, bo tu ma być... Zaraz zobaczymy przy poziomicy, jak to wygląda. Ten słupek ma być tej samej wysokości co posadzka. Co posadzka. No posadzka.
A on ma czterdzieści, czyli, czyli czterdzieści pięć dziurek by trzeba było kopać, żeby podsypać tam jeszcze tym gruzem. A myślę, że może być już. No jest. No jest, prawie pięćdziesiąt. Dobra. Dobra, trochę gruzu muszę nabrać. Jeszcze sprawdzę, czy faktycznie jest. O. Tą stroną. Obojętnie. Jeden chuj. Jo. Nie wiem, czy tu nie będzie trochę niżej. O, coś takiego. Półtora, dwa centymetry. Przynajmniej. Nie no, jest tutaj, trzeba dużo podsypać, dobra. Spokojnie. Naładuję sobie tego gruzu. To na dno mogę wrzucić śmiało. Teraz taki drobniejszy. O! Tu jeszcze kurde słońce grzeje. Dobra, trzeba to ubić. <clears throat> Aj, twardo. Mogło być w sumie. Zaraz mierzymy, czy to jest te piętnaście centymetrów. Później będę robił taką zabudowę tu prawdopodobnie, dlatego no piętnaście, piętnaście i pół może być. Tam nikt nie będzie z tego strzelał. Tu ważne, żeby było równo od budynku. Liczyłem sto siedemdziesiąt. Kurwa. Aha, sto siedemdziesiąt koniec, czyli jak tu przyjdzie deska, jeszcze belka, to kurwa nie będzie sto siedemdziesiąt, będzie sto sześćdziesiąt cztery około. Wtedy by był e, wypuszczony trzydzieści pięć. No dobra, może być tak.
W sumie jest git.
To już nie ma znaczenia, jak to będę miał wypuszczone. Może być więcej trochę. Po prostu, żebym każdy słupek pociągnął równo. To o to chodzi. Mogę trochę go przesunąć w tą stronę minimalnie. Żeby tu nie kopać dziesięć razy. To nie na tym polega. Dobra.
Tak by było prawie, ale tu trochę bardziej w tą stronę trzeba pierdyknąć. O, coś takiego. I żeby też to szło w miarę prostopadle, kurde. trzynaście niecałe. Tu jest ponad trzynaście. Mi się wydawało. O! Nie no, to jest, to będzie się trzymać.
Tak.
O, coś takiego. Nie ma co tu świrować, tylko trzeba obsypywać. O. Teraz jest idealnie. Dobra, dosypię jeszcze tego gruzu naokoło <clears throat> i można rozsypywać to po całości. Także coś takiego to będzie. Tu jeden, po środku drugi i na końcu trzeci. Z trzy starczą. Dam po prostu grubszą belkę do góry. Siedemnastkę może, albo siedemnastkę powinna wydać. Dobra, działam dalej. Jak widać, szybka zmiana planów. Kurde, zaraz mi wywieje. Jednak tą folię dam pod spód całkiem. Później na to przyjdzie ten gruz i ten kamyk taki. I wtedy już ten czerwony kamień, co będę kładł, tą płytę taką. Włączyłem, bo chcę wam pokazać, jak ten beton tutaj, jak tutaj związał ten beton, co go dawałem wtedy pod te bloczki betonowe. Trochę, kurde, on jest tak na styk tutaj. Tutaj, o, wystaje ten beton. Mówię, co pod ten bloczek dawałem. I on jest taki na styk. Będę musiał jakieś takie najmniejsze kostki wybrać i po, poukładać tutaj tak cieniutko na beton. Ale muszę lekko trochę, kurde, podkuć. Bylem tak nie, nie skuł za, za bardzo, żeby się nie, nie ruszyło, kurde. Wilgotne tutaj. Bo tutaj ta woda leci jednak z tego, z tej góry i wilgotne to jest.
Ale dobrze, że to związało. Dobra, nie ma tu za dużo tego kuć. Po prostu tak jak mówię. Tu się da taką najmniejszą, to jest kurwa za taśma. Taką płaską kostkę. I się tak położy ją jakoś. Spróbuję. Tutaj też musi być obrzeże, żeby to trzymało tutaj ten bok cały. Akurat znalazłem taki kawałek folii bez cięcia, że tu pasuje, także jest dobrze. O, coś położyć tu zaraz. Tutaj trzeba naciąć. Mówię, tam zrobiłem tak samo i to wszystko działa, także tutaj też tak mogę zrobić. Drzewo jest suchutkie. To kurwa nóż tępy. Hmm. To podostrzyć. O. Mógłbym tamtą stronę trochę przesunąć całość bardziej. O! Żeby tutaj te tuje rosły. Żeby woda w nie leciała. Dobra. Chodnik będzie, będzie do końca szedł, ale trochę zawinę sobie. Mówię, żeby te tuje tam rosły. Szkoda, żeby umarły. Tutaj też muszę to wygarnąć. Sobie ładnie przygotować. I będę sypał ten gruz w końcu, kurde, już gadam od dwóch godzin, a jeszcze nic nie posypane. O, przykład, ile muszę tego gruzu jeszcze tu wsypać. To ma być równo z, ze słupkiem. Czyli śmiało ten cały gruz mi pójdzie. Tutaj co mam. O. Czyli to mnie cieszy, bo się pozbędę <laughs> tego gruzu. Dobra. Działam dalej. Siemanko, dwudziesty siódmy, dwudziestego siódmego lipca chyba, niedziela. Zaje... Zajebiaszczo ciepło jest.
trzydzieści stopni, kurde. Przed chwilą były takie chmury zarąbiste, ale się trochę przejaśniło. Wyszło słońce. Jest jeszcze cieplej. Na szczęście robię w cieniu. Ale jak widać, jak widać sobie maluję, o. Pamiętacie, co malowałem w grudniu tą część ścianki, co mi, co mi zmyło farbę tam po części? Co suszyłem suszarką. Teraz sobie maluję. Dokończam tą ścianę na raz całą. Na razie się wstrzymałem z tym. Tutaj sobie wykopałem, jak widać. Do końca. Tutaj trochę gruzu miałem nasypane. Nie wiem, czy to miałem nagrane, czy nie. Ten, tą stolpę pierwszą też obniżyłem dwa centymetry. Trochę, żeby było niżej wszystko. Żeby był większy przepływ powietrza i, i też tu musi iść całe niżej. Tylko będę musiał tu jakoś ścieniować też później kostką i zejść niżej. Ale to już później się z tym zajmę. Także no trzydzieści stopni jest, cały tydzień tak grzeje, dlatego nic tak za dużo nie robiłem, bo kurde, no nie było. Nie dość, że w pracy człowiek był, to jeszcze po pracy już tak się za bardzo nie chciało, jak trzydzieści stopni. I tak to wygląda. Mówię, na razie się wziąłem za malowanie, bo w taką pogodę można malować, tym bardziej teraz, że jest cień, to w miarę to idzie, także nie wiem jak w Polsce pogoda, ale tu jest zajebiaszczo ciepło. Ale mam nadzieję, że będzie dobra pogoda, bo już za niedługo będę odpoczywał w Polsce. Dwa tygodnie przerwy, urlopu. Także miłej niedzieli, będzie git. Ja dalej się męczę z malowaniem.
La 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 la. Będzie tak, będzie zajebiście, jak GonsiOR zrobi remont, to padną. Będzie, będzie zajebiście, będzie.